Cześć dziewczyny, mam dzisiaj dla Was odcinek specjalny. Dzisiaj zajmiemy się troszeczkę innym tematem, a mianowicie zapachami, ponieważ na naszym kanale często pojawiały się filmiki z makijażami inspirowanymi flakonikami perfum, to Wy zadawałyście nam często pytania właśnie odnośnie zapachów. Nie jesteśmy ekspertkami w tej dziedzinie, dlatego też zaprosiłyśmy gościa specjalnego. Jest to Marta Siembab, która profesjonalnie zajmuje się właśnie zapachami. Jeśli jesteście ciekawe, to serdecznie Was zapraszam. Marta, chciałam Cię zapytać, na co powinniśmy zwrócić uwagę, jeśli chcemy wybrać zapach jak najbardziej dopasowany do siebie? Czy są może jakieś triki na to?
To chyba jest trochę tak jak z makijażem. Jak stajemy przed lustrem i patrzymy na swoją twarz i się zastanawiamy, co chcemy dzisiaj podkreślić. Czy chcemy zwrócić uwagę na nasze oczy, czy chcemy zwrócić uwagę na kształt twarzy, czy może zrobić sobie zmysłowe, ponętne, czerwone usta. Tak samo jest trochę z perfumami, bo perfumy wydobywają z nas to, co już w nas jest. Mogą podkreślić to, że jesteśmy delikatne, romantyczne, mogą podkreślić to, że jesteśmy energiczne, silne, zdecydowane, albo że jesteśmy zmysłowe i namiętne. I jeżeli odpowiemy sobie na pytanie, jaki styl dzisiaj będę wyrażać, co z tego, kim jestem, chcę podkreślić, to tymi kryteriami dobieramy zapachy. I jest kilka takich skrótów, które można łatwo zapamiętać, na przykład cytrusy to energia, czyli jeśli chcemy podkreślić to, że jesteśmy dynamiczne, pachniemy rzeźko cytrusowo. Jeżeli chcemy podkreślić swoją taką delikatną, romantyczną kobiecość, wybieramy zapachy lekkie, kwiatowe, świeże, na przykład konwaliowe, frezjowe. A jeżeli chcemy być uwodzicielskie i zmysłowe, to również kwiaty, ale tak zwane białe kwiaty, czyli głównie jaśmin, gardenia i tuberoza, takie zapachy bardzo erotyczne, sensualne, ciepłe i słodkie. Także wanilia jest zapachem zmysłowym. I to są takie główne kategorie, w których możemy się poruszać.
Dobrze, a nawiązując od razu do tego, czy mm, jeśli wybieramy zapach, to możemy się sugerować czymś, kupując go na przykład wyglądem flakonu albo kolorem tych perfum?
Możemy, to znaczy flakony są tak projektowane, żeby um, osoba, która na nie patrzy, miała już jakieś wyobrażenie na temat tego, co jest w środku, bo jak wchodzimy do sklepu z ciuchami, to ym, możemy oglądać ciuchy w nieskończoność, oko się tak szybko nie zmęczy. Natomiast z zapachami jest tak, że możemy przetestować jeden po drugim generalnie tylko cztery zapachy. Potem nos się wypełnia zapachami i już nie odczytujemy ich we właściwy sposób. Więc są takie proste kody kolorystyczne, które nam mówią, że zapachy na przykład błękitne, niebieskie są świeże jak woda morska, zapachy takie żółte, pomarańczowe, jasnozielone są często świeże jak cytrusy. W różowych flakonach często się kryją albo delikatne kwiatowe zapachy, albo jeśli to jest taki kolor landrynkowo-różowy, to często będą to zapachy, które są słodkie jak landrynki. Kolor czarny i ciemnofioletowy to są takie zapachy często tajemnicze, bardziej mroczne, no a czerwień to jest kolor namiętności, czyli zazwyczaj będzie to zapach zmysłowy.
Załóżmy, że wybrałyśmy sobie już zapach i teraz chcemy go przetestować. I czy są jakieś triki na to, w jaki sposób powinnyśmy się perfumować, jakieś może miejsca na ciele, bo często mówi się na przykład, że powinniśmy perfumować nadgarstki czy jakieś miejsca za uszami.
Mhm.
Czy tak faktycznie jest?
Testujemy perfumy w miejscu, w którym możemy się łatwo powąchać, czyli faktycznie albo nadgarstki i zgięcie łokcia, albo zewnętrzna, zewnętrzna część przedramienia, czyli z tej strony blisko nadgarstka i zgięcia łokcia, ale od zewnątrz, tam gdzie mamy owłosioną skórę. I to są takie miejsca, które jest łatwo podnieść do nosa i powąchać, sprawdzić w ciągu dnia, czy zapach nam się podoba. Ale jeśli już mamy ten zapach, który nam się podoba, to mamy całą masę różnych miejsc, które możemy uperfumować. Stara szkoła mówi, że perfumujemy się właśnie tam, gdzie pulsuje krew, czyli nadgarstki, zgięcie łokcia i za uszami. To, że tam pulsuje krew, tak naprawdę nie wpływa na rozwój zapachu. Natomiast na tej nieowłosionej skórze ciała jest więcej kwasu mlekowego, który może nam rozwój zapachu zakłócić. I jeżeli stwierdzimy, że perfumy pachną na nas dziwnie, robią się jakieś kwaśne albo jest ten zapach w jakiś sposób zaburzony, to wcale nie są te perfumy stracone, można je śmiało nałożyć na zewnątrz ciała, czyli na zewnętrzną stronę przedramienia i nie za uszami, tylko w tych dołkach nad obojczykami. To jest bardzo fajne miejsce, gdzie jak dajemy sobie buziaka na powitanie czy na pożegnanie, to czujemy te perfumy od innej osoby. E, można uperfumować powietrze i wejść w taką pachnącą mgiełkę, albo na wysokości klatki piersiowej, albo nad głową, wtedy takie pachnące konfetti spadnie nam na włosy. Albo można też uperfumować nasadę karku, tam gdzie włosy wyrastają, albo po prostu uperfumować włosy, jeśli są one tak długie jak Twoje.
Właśnie, skoro jesteśmy już przy włosach, to chciałam Cię zapytać, ponieważ to na pewno też zainteresuje naszą Milenkę z kanału, która się zajmuje włosami u nas.
Mhm.
E, czy to prawda, że faktycznie można perfumować włosy? Bo słyszałam dużo takich opinii, że nie powinno się, bo to jednak włosy przesusza lub niszczy.
Po pierwsze jest cała gama kosmetyków do włosów, pachnących kosmetyków do włosów czy mgiełek do włosów, które nie zawierają alkoholu. Jeżeli nasze włosy są uwrażliwione i bardzo łatwo się przesuszają, to warto sięgać po prostu po bezalkoholowe kosmetyki. Jeśli włosy mamy silne, mocne i nie musimy się o to martwić, to można po prostu spryskiwać włosy perfumami albo włosy suche, wtedy się cieszymy tym zapachem od samego początku aż do końca, albo można też uperfumować włosy mokre i wysuszyć je i wtedy pod wpływem ciepła suszarki czy prostownicy ten zapach w pewnym sensie się zgubi, bo ulotnią się te bardziej lekkie nuty, ale zostanie na włosach ta piękna, pachnąca baza i będą pachniały bardzo zmysłowo i przyjemnie. Zawsze jak się pojawia odrobina wilgoci w powietrzu, to te włosy zapach oddają i to jest taka piękna zapachowa chmura, która powstaje dookoła głowy uperfumowanej osoby. Ale można też dodać krople swojego zapachu do kosmetyków do włosów, do tych do pielęgnacji czy do stylizacji. Warto zrobić taką próbę zapachową do odrobiny odżywki do włosów, czy olejku, czy czegokolwiek używamy do, do pielęgnowania, czy do stylizowania naszej fryzury. Dodajemy dwa, trzy psiki naszych ulubionych perfum, rozcieramy w ręce, sprawdzamy, czy nam to ładnie pachnie, a jeśli ładnie pachnie, można nałożyć na włosy i wtedy cieszymy się tym zapachem aż do końca dnia.
To skoro już wiemy, jak mamy się uperfumować, to chciałam Ci zadać takie pytanie, które dosyć mocno mnie nurtuje, ponieważ zastanawiałam się, co zrobić, jeśli jednego dnia chciałabym użyć dwóch zapachów. Na przykład załóżmy, że szykujemy się do pracy, szykujemy standardowy makijaż do pracy, cały look do pracy i używamy delikatnych perfum wtedy. Ale wieczorem mamy jakieś wyjście większe, więc zmieniamy też cały look i chciałbyśmy zmienić zapach, który mamy na sobie.
Mhm.
I czy jest jakiś konkretny trik na to, żeby ten poprzedni zapach, który używałyśmy wcześniej, dobrze zmyć, tak żeby zmienić cały wizerunek na później?
To zależy od tego, ile mamy czasu i y, czy mamy możliwość się wykąpać i przygotować do tego całego wyjścia od zera. Jeżeli możemy po pracy wrócić do domu, wziąć prysznic, odświeżyć się i zrobić od nowa makijaż, fryzurę, przebrać się i uperfumować, to wtedy warto jest pod prysznicem zrobić peeling w tych miejscach, w których byłyśmy uperfumowane, dlatego że zapach powinnyśmy ścierać ze skóry, a nie zmywać. Jeżeli wypeelingujemy się tam, gdzie wcześniej się perfumowałyśmy, to w te same miejsca można nałożyć znowu inne perfumy, już te wieczorowe. Natomiast jeżeli jesteśmy w pracy i w ciągu dnia się okazuje, że wieczorem mamy jakieś wyjście i mamy w torebce, nie wiem, czerwoną szminkę i maskarę, możemy sobie poprawić oko i sobie zrobić te czerwone usta, które są bardziej wyjściowe niż biurowe, to co wtedy z perfumami? Ja zawsze mam w torebce albo w takiej małej perfumetce, albo w małym flakonie takie bardziej wyjściowe perfumy razem z czerwoną <laughs> szminką. I jeżeli rano użyłam perfum delikatnych, to wtedy w innych miejscach niż w tych, w których perfumowałam się rano, nakładam te perfumy bardziej intensywne, bo perfumy, które nałożyłyśmy rano do pracy, one i tak zostawiają tę nutę serca przechodzącą w nutę bazy, więc nie nakładamy jednego zapachu na drugi, ale możemy uperfumować się albo w innym miejscu, albo uperfumować ubranie, w które się przebieramy, albo uperfumować ubranie to wierzchnie, czyli na przykład płaszcz albo kurtkę, a w cieplejsze dni możemy uperfumować na przykład wnętrze torebki, możemy uperfumować, jeśli mamy jakieś plecione bransoletki, to tę część biżuteryjną. Generalnie nałożyć nowy zapach w nowe miejsce, nie przykrywać tego starego zapachu z rana.
Świetnie, czyli tak samo możemy dodawać zapachy do tych, których mamy już wcześniej, tak samo jak możemy dodawać makijaż.
Możemy w ogóle możemy łączyć ze sobą perfumy, które mamy. Warto zrobić taki eksperyment, pamiętając o tej podstawowej zasadzie, nie jeden zapach na drugi, ale możemy spróbować, czy te perfumy, które mamy, te bardziej lekkie, czy przypadkiem nie będą pachniały dobrze razem z tymi bardziej intensywnymi, czyli nakładamy na przykład na nadgarstki te nasze biurowe perfumy, a na zgięcie łokcia i na dekolt te perfumy bardziej wieczorowe i często zdarza się tak, że nasz gust jest spójny i mimo wszystko lubimy zapachy z bardzo podobnych grup zapachowych.
Mhm.
I może się okazać, że te poranne perfumy z tymi wieczorowymi bardzo dobrze grają razem.
Marto, mam takie pytanie, czy kobieta może używać męskich perfum? Bo przyznam się, że miałam taki przypadek, że mi się to zdarzyło. Użyłam sobie perfum męża i w ogóle tego nie zauważyłam. Mąż zauważył to po południu i zastanawiałam się wtedy, czy faktycznie są takie podziały na perfumy damskie i męskie, czy po prostu bezpośrednio możemy używać też perfum z innych półek.
Zdecydowanie tak. W ogóle podoba mi się to, co powiedziałaś, że popsikałaś się perfumami męża i nie zauważyłaś.
Nie zauważyłam, naprawdę.
I wiesz, o czym to świadczy, że Ci się ten zapach podobał i że Ci nie przeszkadzał, że się dobrze z nim czułaś.
Tak.
Myślałam, że powiesz, że zużyłaś tyle, że mąż zauważył zużycie w butelce pod koniec dnia. Ale kobiety często używają męskich zapachów. Kiedy? Wtedy, kiedy lubią perfumy bardziej intensywne, treściwe i kiedy nie za bardzo lubią czuć na sobie dużo kwiatów. Nawet jeśli są perfumy z nutą drzewną w damskich flakonach, to jest w nich dosyć sporo nut kwiatowych, bo to wynika z naszej tradycji. Natomiast jeżeli kobieta lubi pachnieć bardziej żywicznie, bardziej lubi nuty skóry, taki już typowy, głęboki orient, lubi takie arabskie zapachy, typowo drzewne, takie bardzo basowe, to faktycznie na damskiej półce ich nie znajdzie. Ja porównuję zawsze zapach do smaku. Nie dzielimy smaków na damskie i męskie i tak samo zapachy są podzielone na flakony dla panów i flakony dla pań przez taką tradycję naszą e, europejską kulturę, ale wystarczy pojechać do, właśnie do krajów arabskich czy do Azji i te zapachy się stają bardziej zunifikowane. W Azji mężczyźni pachną jaśminem i nikt nie ma z tym kłopotu, e, więc zachęcam do przechodzenia na drugą stronę perfumerii czy do sięgania po te flakony przeznaczone na naszym rynku dla drugiej płci, ponieważ może się okazać, że kwiatowe perfumy, zwłaszcza z nutami białych kwiatów, pięknie pachną na mężczyznach, a jest wiele drzewnych, intensywnych, żywicznych kompozycji, takich dających wrażenie takiego pazura, podkreślających siłę w kobiecie, które są w męskich flakonach. Także jak najbardziej zachęcam do eksperymentów i do podbierania mężom, chłopakom i także naszym ojcom i również dziadkom zapachów, ponieważ na ich półkach często stoją piękne, klasyczne kolońskie zapachy, które latem pięknie pachną na damskim ciele.
No to mąż może się spodziewać, że będę używać częściej. <laughs> Marto, czy masz jakieś triki, które mogłabyś nam przekazać? Coś takiego, czym mogłabyś zaskoczyć nasze widzki? Coś ciekawego o zapachach?
Mam nadzieję, że zaskoczę. Jest taki trik, który pozwala przedłużyć trwałość zapachu, tak jak Wy macie bazy pod makijaż, które sprawiają, że się cienie do oczu nie rolują i podkład nie spływa, to ja sobie wymyśliłam jakiś czas temu taką bazę pod perfumy dla osób, które mają suchą skórę. Jeżeli nasza skóra nie produkuje w naturalny sposób wystarczająco dużej ilości sebum, która jest takim jakby dywanikiem, który zatrzymuje molekuły zapachowe w sobie, to możemy sobie taką bazę pod perfumy zrobić, stosując naturalny olej ze słodkich migdałów albo olej jojoba, który można kupić w zielarni, i nakładamy go na mokrą skórę.
Mhm.
Potem jeszcze raz spłukujemy wodą, delikatnie osuszamy ręcznikiem i na tak przygotowany grunt nakładamy perfumy, które będą się trzymały o kilka godzin dłużej.
Marto, dziękuję Ci serdecznie za gościnny występ.
Dziękuję za zaproszenie.
Ja się dowiedziałam dzisiaj bardzo dużo ciekawych rzeczy, mam nadzieję, że Wy też. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, czy macie jakieś własne triki odnośnie przedłużenia trwałości zapachów i jak Wam się odcinek podobał. Żegnam się z Wami cieplutko, do zobaczenia następnym razem. Cześć!